Dwa rzekomo najpiękniejsze chińskie miasta albo Stany Zjednoczone, jakie jest ziemskim rajem? Dzisiaj jest wtorek, 27 sierpnia 2024 roku. Dwa rzekomo najpiękniejsze chińskie miasta albo Stany Zjednoczone, jakie jest ziemskim rajem? W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma doświadczeniami i spostrzeżeniami dotyczącymi ziemskiego raju. W zeszłą sobotę i niedzielę razem z moimi członkami rodzinnymi byłem po raz pierwszy w jednym z dwóch chińskich miast słynących z bycia ziemskim rajem, czyli Suzhou, do którego zdarzyła się nasza dwudniowa wycieczka samochodem. Okazało się, że wiele miejsc w tym mieście było wyjątkowo zatłoczonych. Wśród wszystkich działalności najbardziej spodobała mi się jazda statkiem, na której nie tylko zobaczyłem piękny krajobraz przy jeziorze, ale też przypatrzyłem się kilku chińskim dziewczynom tradycyjnie ubierającym się, które kilkakrotnie wykonywały suzhouńską balladę, grając na chińskim instrumencie szarpanym przypominającym cytrę, śpiewając lub tańcząc. Istnieje takie chińskie przysłowie, które mówi, że na górze jest niebo, na dole zaś Suzhou i Hangzhou. Może to przysłowie trochę przesadza, ale istnieje w nim ziarno prawdy, gdyż te dwa chińskie miasta są powszechnie uważane za najpiękniejsze w całych Chinach. Zdałem sobie sprawę, że Stany Zjednoczone raczej nie są ziemskim rajem, mimo że są najpotężniejszym państwem świata. Przypominam sobie, że dziś minęło dokładnie 5 lat od tragicznego zgonu mojej amerykańskiej koleżanki, która niestety została zadziana na śmierć przez czarnoskórego etiopskiego uchodźcę podczas wyprowadzania psa na spacer w amerykańskiej stolicy, gdzie nocny spacer okazał się tak niebezpieczny. Jednak poczonewuszy od hotelu Gromada, gdy w nocy spacerowałem po ulicy przy Teatrze Narodowym, aż dotarłem do Zamku Królewskiego, poczułem, jakbym był w baśniowym królestwie, a w Waszyngtonie przytrafiła jej się taka fatalna katastrofa. Wydaje mi się, że Warszawa bardziej zasługuje na taką chwalę jak ziemski raj, niż Waszyngton.